Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o bardzo przyjemnym i mocnym robocie planetarnym firmy Koliber Robomax X dwa tysiące dwieście W. Pokażę Wam, jak radzi sobie z zagniataniem ciasta kruchego, drożdżowego z przygotowaniem masy makowej oraz z ubijaniem białka. Przepisy na wyśmienitą kruchą szarlotkę, bułeczki maślane oraz makowiec po japońsku przygotowane w tym robocie będą pokazane w kolejnych filmikach. Pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to jego estetyczny wygląd. Prezentuje się fantastycznie. Dostępny w czterech wersjach kolorystycznych: czarny, czerwony, srebrny oraz biały. Myślę, że każdy znajdzie odpowiedni kolor dla siebie. Robot jest przede wszystkim bardzo prosty w obsłudze. Wygląda na solidnie wykonanego. W użytkowaniu zadowoli zarówno początkującego kucharza, jak i kucharza z doświadczeniem. Do zestawu dołączone zostały trzy metalowe końcówki. Mieszadło wyposażone w silikonowe ściągacze idealnie zbiera ciasto ze ścianek misy, hak, który służy do zagniatania ciężkiego ciasta drożdżowego oraz trzepaczka ze stali nierdzewnej do ubijania. Te trzy końcówki idealnie nadają się do mieszania, zagniatania oraz ubijania produktów do każdego rodzaju ciasta. Czyli na przykład przygotowanie ciasta drożdżowego, do pizzy, kruchego, przygotowanie chleba, domowego masła, przygotowanie masy do ciasta, ubicie piany białka czy śmietany, przygotowanie domowych sosów czy majonezu. To dla tego robota naprawdę nic wielkiego. Poradzi sobie bez żadnego problemu. Praca w kuchni staje się o wiele łatwiejsza i przyjemniejsza. Urządzenie to posiada sześć poziomów prędkości oraz wyposażone jest w bieg pulsacyjny, który zwalnia i przyspiesza na przemian, dzięki któremu lepiej radzi sobie z mieszaniem gęstych mas i ciasta. Misa stalowa o pojemności sześć litrów z dużym uchwytem jest bardzo wygodna w obsłudze. Bardzo łatwo jest zamontować i wymontować misę z urządzenia jedną ręką. Jest bardzo dobrze wyprofilowana i dopasowana do obrotu ramienia mieszającego. Wyposażona jest w osłonę przeciwbryzgową. Moc nominalna urządzenia to tysiąc czterysta watów, moc szczytowa to dwa tysiące dwieście watów. Napęd urządzenia jest w pełni metalowy. Dzięki użyciu tego materiału urządzenia będzie służyć nam niezawodnie przez długie lata. Podsumowując, robot bardzo dobrze wykonuje swoją pracę, jest naprawdę mocny, radzi sobie z każdym rodzajem ciasta, sprzęt jest solidnie wykonany, pięknie się prezentuje, nóżki antypoślizgowe bardzo dobrze trzymają się blatu, dzięki temu robot jest stabilny podczas pracy i nie porusza się nawet przy najwyższych obrotach. Po kilkunastu przepisach z nim w roli głównej nie doszukałam się żadnych minusów. Robot ten jest jak najbardziej godny polecenia i jeśli ktoś z Was jest zainteresowany jego specyfikacją czy też zakupem, to link do tego produktu znajdziecie w opisie pod filmikiem.